Kobiety to nic innego jak maszyny do rodzenia dzieci, stwierdził Napoleon Bonaparte. Na pierwszy rzut oka wydaje się to okrutne, wręcz absurdalne. Kto nie pragnąłby mężczyzny pełnego władzy, ambicji i dominacji? Jednak wielkość wymaga wysokiej ceny. Wielcy ludzie rzadko są obecni, są pochłonięci, pożerani przez wojnę, strategię i wizję. W nieustępliwej pogoni za przeznaczeniem jest mało miejsca na emocjonalną pielęgnację, ciągłe zapewnianie czy oswojenie. Napoleon rozumiał to nie tylko jako zdobywca, ale i jako kochanek. Jego listy do Józefiny, płomienne, desperackie, nawet żałosne, spotykały się z zimną zdradą. Gdy budował imperium, ona bawiła się z kochankami, ujawniając prawdę. Nie wszystkie kobiety pragną wielkości mężczyzny. Wiele się jej boi, bo wielkość nie ulega. Nie można jej zamknąć w spokojnym domu ani zakotwiczyć rutynowym uczuciem. Wielkość jest dzika, niestabilna, żarłoczna, a dla wielu kobiet to nie miłość, to zagrożenie. Dlatego zwracają się ku temu, co łatwe do opanowania, bezpieczne, przeciętne. Przeciętny mężczyzna nie zadaje głębokich pytań, nie toczy prawdziwych bitew, nie goni za spuścizną. Jest miękki, obecny, zależny. Jego tożsamość krąży wokół niej, nie wokół misji. To czyni go atrakcyjnym nie przez to, kim jest, lecz przez to, czego mu brakuje: niebezpieczeństwa, poświęcenia, ryzyka porzucenia, które niesie mężczyzna dążący do czegoś większego niż on sam. Napoleon widział to jasno. Jego stwierdzenie o kobietach nie wynikało z nienawiści, lecz z wyrachowanej obserwacji. Sprowadził je do biologii, bo w jego oczach większość nie wychodziła poza nią. Większość nie rozumiała burz szalejących w sercu mężczyzny, który odrzuca małe życie. Nie szukał uczucia, lecz prawdy, nawet jeśli bolała, zwłaszcza jeśli bolała. Im wyżej mężczyzna się wspina, tym bardziej samotnie kroczy, nie z wyboru, lecz dlatego, że wygoda i potrzeba emocjonalna nie nadążają za ogniem wielkości. Rozejrzyj się dziś. Społeczeństwo twierdzi, że ceni doskonałość, ale tylko gdy jest wygodna, zabawna lub bezpieczna. Mężczyzna o prawdziwej sile, głębi i wizji przeraża, zwłaszcza w miłości. Napoleon nauczył się tego przez ból. Mistrz wojny, Bóg impetu, zniżył się do błagania Józefiny, by go nie zdradziła. Zdradziła mimo to. Dlaczego? Władza nie uwodzi serca tak jak przewidywalność. Wygrywa bitwy, ale rzadko zdobywa emocjonalną lojalność. Kobiety, nawet te blisko wielkości, często wybierają towarzystwo zamiast podboju. Myślisz, że to się zmieniło. Współcześni mężczyźni wierzą, że sukces przyniesie miłość, ale Napoleon by się z tego śmiał.
Im bardziej wyjątkowy się stajesz, tym mniej kochany wydajesz się tym, którzy pragną stabilności. Dlatego wiele kobiet, nieświadomie, wybiera mężczyzn, których może kontrolować, mężczyzn wdzięcznych za samo bycie obok. Przeciętni mężczyźni nie wywołują fal, nie wymagają ciszy, by myśleć, nie znikają w obsesjach, ani nie poświęcają teraźniejszości dla przyszłości, którą tylko oni widzą. Krążą wokół niej, a bycie centrum czyjegoś wszechświata jest odurzające. Lecz dla mężczyzny dążącego do wielkości taka miłość jest rzadka. On nie krąży, on się wznosi, zagrażając wygodzie, której wymagają nowoczesne związki. Napoleon żył w tej paradoksalnej rzeczywistości. Człowiek, który dowodził armiami, był postrzegany jako odległy, zbyt skupiony, zbyt zimny. Ale jak inaczej buduje się imperium? Jak mężczyzna zapisuje swoje imię w kościach historii? Nie przez szeptanie czułych słówek, lecz przez stanie się kimś więcej niż człowiekiem, siłą. Szukasz wygody czy spuścizny? Napoleon wiedział, że większość kobiet wybiera to pierwsze. Każdy mężczyzna, który zaznał zdrady, budując coś większego, zna jego ból. Oddajesz swój czas, umysł i duszę wizji, tylko po to, by spotkać się z urazą nie podziwem, lecz urazą. Twoja wielkość obnaża cudzą przeciętność. Twój fokus wydaje się dystansem, ambicja arogancją, cisza emocjonalną nieobecnością. Mężczyźni jak Napoleon nie urodzili się, by tulić, urodzili się, by przewodzić, tworzyć, dominować. To koliduje z emocjonalnym scenariuszem nowoczesnych związków. On nie nienawidził kobiet, widział prawdę, której większość mężczyzn się boi. To, co kobieta mówi, że chce, często różni się od tego, co wybiera. Może podziwiać wielkość w teorii, ale poślubia wygodę w praktyce. Miłość bez zrozumienia to tykający zegar. Większość kobiet nie rozumie ceny męskiej dyscypliny, bezsennych nocy, szyderstw, izolacji, krwi, trudu. Widzą wynik, nie wojnę za nim. Gdy ta wojna trwa, gdy wciąż się wspinasz zamiast osiadać, rodzi się uraza. Dlatego Napoleon mówił o kobietach z takim chłodem. Próbował romantycznego idealizmu i zawiódł go nie dlatego, że nie umiał kochać, lecz dlatego, że miłość nie nadążała za jego przeznaczeniem. Wybór przeznaczenia nad domowość oznacza wybór samotności. Władza lub pokój, ale rzadko oba. Wielki człowiek kroczy sam, nie z pragnienia, lecz dlatego, że przerasta to, co świat oferuje za posłuszeństwo. Napoleon nie szukał samotności, ciężar jego wizji mu ją narzucił. Im wyżej mężczyzna się wspina, tym mniej rozumieją powietrze, którym oddycha. Kobiety chcą być widziane, słyszane, przytulane, ale człowiek pochłonięty celem ma mało czasu na kruche potrzeby emocjonalnej walidacji. Nie jest zimny z natury, lecz utwardzony przez cel.
Społeczeństwo tego nie przyznaje. Większość, w tym kobiety, boi się prawdziwie wielkich nie dlatego, że są źli, lecz dlatego, że nie można ich oswoić. Świat nazywa takich mężczyzn toksycznymi, niedostępnymi, niesłuchającymi. Oczywiście, że nie słuchają, są zajęci tworzeniem historii. Napoleon był oczerniany za ambicje, ego, ale przede wszystkim za odmowę klęczenia przed miłością, tradycją czy wygodą. Jego upadek to nie jego władza, lecz iluzja, że najbliżsi mogą ją zrozumieć. Nawet lew umiera sam. Oto niewypowiedziana prawda. Mężczyzna musi wybrać imperium lub gniazdo. Jedno daje spuściznę, drugie ciepło, ale nigdy oba. Przeciętni mężczyźni są kochani, chwaleni, pamiętani jako dobrzy. Ale wielcy, samotni, niezrozumiani, wygnani zapisują swoje imiona w czasie. Jeśli gonisz za prawdą, wielkością, nieśmiertelnością, bądź gotów na brak miłości, zwątpienie, porzucenie. Nie jesteś bezpieczny, a to czyni cię niebezpiecznym. Lecz świat kłania się niebezpieczeństwu. Dlaczego kobiety odrzucają zdyscyplinowanych, wizjonerskich mężczyzn na rzecz przewidywalnych? Wielcy ludzie są lustrami, odbijającymi to, czym inni nie są. Ich ambicja obnaża zadowolenie, cisza, niepewność, samotność, zależność. Dla większości to lustro jest nie do zniesienia. Wielki człowiek nie potrzebuje emocjonalnej walidacji, nie szuka aprobaty, nie boi się samotności. To nie jest romantyczne, to przerażające. Nie można go kontrolować, uwieść łagodnością ani zatrzymać uczuciem. Można tylko za nim podążać lub zostać w tyle. Kobiety nie wybierają z podziwu, lecz z emocjonalnej przewagi mężczyznę, który zostaje, gdy płacze, zatrzymuje swoje życie dla jej wątpliwości, czyni ją osią swojego świata. Ale wielki człowiek nie zatrzymuje się. Buduje, krwawi, a jego serce jest zdyscyplinowane. Nie jest niezdolny do miłości, ale miłość nie jest jego misą. To czyni go nieosiągalnym dla przeciętnej kobiety, która szuka towarzysza, by czuć się bezpieczną, wysłuchaną, priorytetową, nie tytana, by iść u jego boku. Dlatego wiele kobiet zadowala się mężczyznami, którzy wyglądają na silnych, ale w środku są plastyczni, formowani przez ich potrzeby. Może go kochać, poślubić, ale w głębi wie, że wybrała sługę, nie króla. Ty, który nie klękasz, który płoniesz o drugiej nad ranem, tworząc wizję, nigdy nie zostałeś odrzucony za swoje wady, lecz za swój ogień. Większość nie chce się wspinać, chce odpocząć. Nie zazdrość przeciętnemu mężczyźnie, współczuj mu. Może być kochany, ale nigdy szanowany, nigdy potrzebny w sposób, który wstrząsa duszą. Nie jesteś stworzony do zwykłej miłości.
Twoje życie to burza, twoja ścieżka stroma. Twoją nagrodą nie jest wygoda, lecz podbój nad sobą, swoimi wątpliwościami, szeptami, by się poddać. Puść ją, puść ideę bycia zrozumianym. Zostałeś stworzony dla celu, nie dla wygody. Tak, możesz kroczyć sam, umrzeć niezrozumiany. Ale trzymaj kurs, a twoje imię przetrwa. Żadna kobieta nie buduje posągów, nie przepisuje historii, nie prowadzi narodów do bitew. Mężczyźni to robią sami, krwawiąc, skupieni, niekochani, ale niepowstrzymani. Przestań pytać, dlaczego cię nie wybrała. Nie chciała wielkości, chciała wygody. Ty nie jesteś wygodą, jesteś niebezpieczeństwem, a świat wciąż kłania się niebezpieczeństwu. Jeśli ta prawda cię poruszyła, nie odchodź w ciszy. Polub, udostępnij, zasubskrybuj, dołącz jako członek. Prawda, jak wielkość, nie jest stworzona dla wygody, ma rozpalać.